Witajcie moi kochani w kolejnym filmie, jak dobrze pójdzie to pewnie świątecznym. Postanowiłem zebrać do kupy trochę tematów i nie rozdrabniać się na kilka mniejszych filmów. A co dziś zobaczymy? Nowa kolonia nicobarensis i w zasadzie restart projektu. Messor Barbarus udało mi się podmienić im ziemniaka, no i przątki, gdzie pewien tajemniczy osobnik ponownie grasuje w najlepsze. I może zacznę od Niko, bo jak wiecie lub nie, poprzednia moja kolonia to gorywa i nie ma jak za bardzo sprawdzić, co z ich matką, dlatego korzystając z okazji, że mrówek było mało w jednym z ich akwarii, po prostu je odczepiłem. Kolonia sobie dożyje swoich dni w starym akwarium, a tymczasem ja odpalam drugie od nowa. I tak zawitała do mnie nowa kolonia nicobarensis, jak dobrze pamiętam chyba z Ant Hunter. Ogólnie dobrze rozwija się ten sklep i ma ciekawy asortyment. Teraz Nikosy już pojawiają się wszędzie, ale w chwili jak szukałem tych mrówek, znalazłem tylko tam i całkiem niemałą kolonię. No ale wracając, tym razem zaczynam całkiem inaczej niż wcześniej. To już nie będzie ziemniak, tylko korek. Ogólnie arena będzie przypominać poprzednią i to tak trochę z sentymentu i dlatego, że bardzo mi się podobała. Przede wszystkim postanowiłem wkleić sobie gniazdo korkowe, tak by można było Wam po prostu pokazać, co dzieje się w środku takiego gniazda. Pamiętacie, jak nieraz poprzednia kolonia pochłaniała niemałe kawałki mięsa typu ryba czy krewetka? Teraz będzie możliwość odsłonięcia rąbka tajemnicy, co dalej dzieje się z tym mięsem w gnieździe. Głównie zależy mi, by zobaczyć, jak to jest przechowywane i o ile w ogóle jest. A więc zakupiłem gotowy korek, został mi taki kawałek pleksy i to wszystko razem łącząc dało mi takie fajne gniazdo na tylnej ścianie. Prościej się chyba nie da. Do tego kilka usztywnień, by nie odstawało i wszystko wygląda spoko. Tym razem dno wyłożyłem z rębkami kokosowymi, żeby mrówki nie przenosiły podłoża do gniazda. Włożyłem zasłoniętą probówkę, aby mrówki same wybrały, co jest dla nich lepsze, no i okazało się, że gniazdo. Sama budowa nie jest jeszcze ukończona, samo nawadnianie jeszcze gdzieś tam Wam pokażę, jak ma działać, a na razie robię to wszystko z pipety i mrówkom w takiej małej liczbie to wystarcza. A czy kiedyś pojawi się w środku jakaś roślina? Oczywiście, że tak, na podobnej zasadzie jak było wcześniej. Ale na razie skupiam się na rozkręceniu tego imperium. Już wiem, na co stać te mrówki i myślę, że jestem bardziej przygotowany niż poprzednio. Moim zdaniem super się to zapowiada, a jak już jesteśmy w temacie wymiany gniazd, to kolejne zmiany udały się u moich żniwiarek. Pamiętacie, że miały podpięty taki szerszy ziemniaczek? No i on był cały pusty, bo oczywiście wypełnienie zostało całkowicie wybrane. Nie wygląda to najlepiej, no i swoje zadanie spełniało średnio. Do tej pory nie mogłem tego ruszyć, bo siedziała tam królowa, teraz jej nie było. Mam nadzieję, że się przeniosła, a nie, że wiecie. Odnalezienie jej w drugim ziemniaku byłoby wyzwaniem. Na razie mi się to nie udało, ale skoro jest okazja, szybko uzupełniłem ten drugi element ziemią. I tak na wypełnienie po tylu testach wybrałem ziemię ogrodową. I nie każdemu od razu mówię ją polecam.
Bo ma swoje wady typu, że mało widać, co tam w gnieździe się dzieje, ale mrówki przynajmniej u mnie bardzo wolno ją usuwają i bardzo fajnie drążą w niej korytarze. Zresztą co widać w nowo podpiętym gnieździe, ewidentnie tego kolonia potrzebowała, w sensie nowego miejsca, gdzie można sobie pokopać, bo cała siła kolonii w momencie została tam skierowana. Gdzie w takim razie polecam to wypełnienie. W dużej kolonii, gdzie już niespecjalnie spędzacie czas na wgapianiu się w struktury wewnętrzne gniazda. Tylko macie parcie na wygospodarowanie jak największej ilości miejsca dla mrówek, by te mogły się mega rozwinąć i pokazać swój ogrom głównie na arenie. Tak jak jest to u mnie. Same gniazda są w witrynie zamknięte, nikt tam nie zagląda, tylko na wyprowadzonych arenach odbywa się cała zabawa. Domyślam się, że nie każdemu takie coś odpowiada, a jeżeli ktoś taki się trafi, myślę, że powinien ziemię ogrodową rozważyć. A na koniec chciałbym Wam pokazać inwazję nieproszonych gości u prządek. Jedna sztuka tego rozbójnika już się raz pojawiła w tym wiwarium, wypuściłem i po sprawie, ale gdy pojawiły się kolejne, postanowiłem bliżej przyjrzeć się jegomościowi. Trafiłem konar licznie zasiedlony przez paśnika niszczyciela. Tak taką nazwę ma ten chrząszcz. Mimikra tego owada jest bardzo ciekawa, ale myślę, że raczej z szerszeniem czy osą człowiek raczej by go nie pomylił. Aktualnie w wiwarium biegają trzy takie egzemplarze. Mało tego, mam parę, a raczej trójkąt, bo z obserwacji widzę, że są to raczej dwa samce i jedna samica. I wiecie co? Postanowiłem, że mogą tu zostać i zobaczymy, jak sobie dadzą radę. Druga sprawa, że naprawdę dobrze sobie radzą jako larwy, jak i chyba osobniki dorosłe w drążeniu w drewnie liściastym. I właśnie ten aspekt najbardziej mnie ciekawi, bo mogą naturalnie stworzyć w tej drewnianej bryle fajne gniazdo dla mrówek. Dorosłe owady podbierają mrówkom miód i wstępnie dobrze sobie radzą z ich odpędzaniem. Nie wiem, jak daleko zabrnie ich kooperacja, ale na koniec ktoś tu skończy jako pokarm. Brzmi drastycznie, ale taki mamy klimat. Docelowo, zanim uda mi się otworzyć stabilnie działającą kolonię prządki, wiwarium te zostawiam tym owadom, niech sobie radośnie hasają, ile mają ochotę. A ja Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Do widzenia.